Jako nauczyciel zawsze szukałam jakichś sposobów do tego, aby zmotywować swoich uczniów do nauki języka. Jednym z nich były różne projekty. Brałam udział w projektach międzynarodowych. Jednym z nich był projekt filmowy Kinema Triangulaire. Był to projekt międzynarodowy, w którym brały udział trzy kraje: Polska, Niemcy i Francja. Wzbogaciłam swoje, swoje słownictwo dotyczące filmu, jak pisać scenariusz, jak omawiać filmy, jak można dotrzeć tym filmem do uczniów, a także ogólnie całokształt, jeśli chodzi o kinematografię niemiecką, ale także światową. Dlatego też zawsze powtarzałam swoim uczniom, że język traktujcie jako narzędzie. To było narzędzie do motywacji, do wzbudzenia motywacji moich uczniów. Tam um, uczniowie mieli bardzo duże pole do popisu. Mogli się też nauczyć nowych możliwości radzenia sobie z tym językiem w tym języku, gdyż musieliśmy w sumie omówić podane filmy, które były w języku niemieckim, angielskim, francuskim, ale zdarzył się, zdarzył się też polski film i to nie jeden, czyli praca polegała na omówieniu filmu, problematyki, ale pełna mobilizacja moich uczniów zawsze dała dobre efekty.